Agnieszka Górna, hodowla Namkha z Giżycka. Posiadamy w swojej hodowli mopsy. No i właśnie jesteśmy na wystawie.
W jakich kategoriach brały one udział?
W klasie pośredniej, otwartej i czempionów. I synek jeszcze w klasie czempionów, znaczy otwartej.
Nie rozumiem w ogóle. Co to znaczy być grzecznym?
Przede wszystkim one są cały czas z nami, tak? Z nami śpią, z nami po prostu spędzają czas, prawda? Więc nie ma jakoś bardzo dużo jakichś prac pielęgnacyjnych przy mopsach. Trzeba je raz w tygodniu wyczesać. Oczywiście gubią włos, to jest ich jakby trochę wada, ale spokojnie dajemy sobie radę i raz na jakiś czas kąpiemy.
Marta Harkiewicz, prowadzę hodowlę psów rasowych rasy Cavalier King Charles Spaniel.
I dlaczego akurat ta rasa?
Przede wszystkim ze względu na charakter, ponieważ są to pieski bardzo takie przywiązane do człowieka, też generalnie bezproblemowe, jeżeli chodzi o ułożenie. No i praktycznie nadają się dla bardzo dużej grupy ludzi, czyli też dla rodzin, Czyli dla ludzi z dziećmi, też dla ludzi, którzy dzieci nie mają, dla ludzi, którzy mieszkają w bloku, dla ludzi, którzy mają swoje domy. Są takie no, też wszechstronne, tak? Potrafią się dostosować do różnych warunków, no ale przede wszystkim no, charakter są przekochane. Są przekochane, są praktycznie stuprocentowo skupione na człowieku.